Dziękuję za ten komentarz. Mimo że podszyty lekką złośliwością, to myślę, że jest to temat, który warto poruszyć. Jakoś w dwa tysiące osiemnastym roku zacząłem interesować się trochę tym tematem i trafiłem na książkę Jeffa Colvina pod tytułem Humans Are Underrated. Nie ma jej po polsku, jest dostępny w internecie e-book po angielsku. Napisał on tam wiele ciekawych stwierdzeń, ale jeden cytat mi mocno utkwił w pamięci, mimo że cała książka nie była jakaś przełomowa. Napisał on, parafrazując: nie pytaj, jakie zawody zostaną wkrótce zastąpione przez A I, bo spokojnie można założyć, że wszystkie. Pytanie, jakie należy sobie zadać, to które rzeczy ludzie będą woleli powierzać innym ludziom, mimo iż A I potrafi je zrobić tak samo dobrze, bądź dużo lepiej. Odnosi się to w ciekawy sposób do natury ludzkiej, do tego, że jesteśmy spragnieni bardziej kontaktu z drugim człowiekiem i jesteśmy w stanie pójść na kompromisy w kwestii jakości, czasu, ceny czy prędkości wykonania jakiegoś zadania, tylko po to, żeby mieć emocjonalny kontakt z drugim człowiekiem. Dzwonimy na przykład na infolinię, to odruchowo klikamy to zero, żeby jak najszybciej połączyć się z konsultantem, mimo że jakiś tam automat jest w stanie naszą sprawę załatwić dużo szybciej. To my wolimy połączyć się z człowiekiem, bo wiemy, że lepiej mu to wytłumaczymy i ten element łączności emocjonalnej pomoże nam załatwić naszą sprawę lepiej, albo tak nam się tylko wydaje. Ale wolimy ten kontakt. W fotografii myślę, że będzie działał podobny mechanizm. To, co jest bezduszne, bez szansy na jakąś głębszą refleksję, rzeczywiście zostanie w jakimś stopniu zastąpione przez A I. Fotografia stokowa moim zdaniem padnie jako pierwsza i właściwie już to się dzieje. Jak wejdziemy na jakiegoś Shutterstocka, to widzimy, że ilość rabatów, przecen, promocji i tak dalej jest ogromna, dużo większa niż kilka lat temu. A z kolei jak A I dostanie dostęp do całej fotografii stokowej, to moim zdaniem następna w kolejności jest taka użytkowa fotografia krajobrazu. Jak Junior Office Manager, czy kto tam się tym zajmuje, dostanie bojowe zadanie zrobienia nowego wystroju biura, to nie kupi raczej fotografii od fotografa albo obrazu od malarza, tylko wpisze w Firefly'u, Midjourney czy gdziekolwiek: zrób mi zdjęcie Giewontu, nad Giewontem Helvetiką jakiś napis motywujący zespół i tyle. Enter, drukuj, elo, zrobione. Tyle, że jest druga strona tego medalu. W Louvre, w British Museum, w Metropolitan w Nowym Jorku jest cała masa ludzi, bo ludzi kręci historia. Historia twórcy konkretnego obrazu, nurtu sztuki, sam fakt, że ktoś musiał poświęcić dziesiątki nawet lat swojego życia, żeby coś takiego namalować albo doświadczyć tego na żywo, jest niezwykle dla ludzi pociągająca, pobudza wyobraźnię. Jeżeli intencja artysty wyszła z miejsca smutku albo radości, to my to poczujemy. Na tym polega odbiór sztuki. Każdej. Nawet nowoczesnej. Jak wytrenujemy naszą wrażliwość na sztukę, to to jest coś, co potrafimy docenić. Całą historię i całą drogę, a nie tylko efekt. Dla mnie właśnie największą wartością jest wyobraźnia podczas oglądania sztuki. Jak już jesteśmy przy tej Monalizie, to ja lubię na przykład wyobrażać sobie, o czym z Leosiem sobie rozmawiali podczas malowania. Jakie były wtedy ważne tematy polityczne, o jakich mogli rozmawiać. A może nie mówili nic przez kilka dni. Ciekawe, czy za Leonardo siedzieli jego uczniowie i obserwowali każdy ruch pędzla A jeden może dyszał mu nad głową i wkurzał go, bo był jednak troszeczkę za blisko. A może za drzwiami stał mąż Lisy. Ciekawe, czy od początku wiedział, że zrobi te nierówne horyzonty. Ciekawe, czy wstawał od sztalugi, żeby zobaczyć z różnych odległości, czy jak się patrzy w oczy, to ona się uśmiecha, a jak się nie patrzy w oczy, to ma normalne usta. A jeżeli tak było, że był biednym artystą, to dlaczego woził ze sobą przez całe życie obraz Mona Lisy i nie chciał go sprzedać? Zakochał się w niej? Może dlatego malował ten obraz cztery lata, żeby się z nią nie rozstawać. I ja tak samo staram się odbierać fotografię. Lubię sobie wyobrażać, co czuł fotograf, trzymając tą lajkę przy oku, podczas gdy obok wybuchają bomby. Co czuł fotograf, który robił zdjęcia podczas desantu na Omaha Beach, podczas D-Day. Czy Platon miał pełne portki, jak siadał przed nim Clinton, Kaddafi, Putin, a on robił im wręcz karykaturalne zdjęcia od dołu na szerokim kącie, pokazując ich w bardzo dziwny, ale ciekawy sposób. Czy Joe Rosenthal czuł zażenowanie podczas robienia zdjęcia zatykania flagi na Iwo Jimie, wiedząc, że to jest tylko propaganda i do tych celów to zdjęcie zostanie użyte, że przez to zdjęcie tysiące młodych chłopaków zapiszą się do wojska w punktach poboru, a potem prawdopodobnie większość z nich zginie w Korei, a nawet w Wietnamie i Laosie później. A co czuł Kevin Carter podczas robienia tego słynnego zdjęcia, którego raczej chyba nie mogę pokazać, możemy się domyślać, a jak to się skończyło, raczej wszyscy wiemy. Jeżeli tak rozumiemy fotografię, to ona na pewno nie umrze. Z punktu widzenia historycznego fotografia reportażowa będzie miała się świetnie. I niektóre nurty fotograficzne mogą rzeczywiście przejść do strefy dla koneserów. Ale mamy zegarki cyfrowe, mamy zegarki w telefonach, ale jest cała rzesza ludzi, którzy uwielbiają zegarki automatyczne, mechaniczne. W tym ja. Mamy M P trzy, mamy Wave'y, mamy Spotify, ale sprzedaż winyli w chwili obecnej jest większa niż wtedy, kiedy to był jedyny nośnik, na jakim można było słuchać muzykę. Mamy papierowe i cyfrowe pieniądze, ale ich wartość dalej mierzymy w złocie. W erze aparatów cyfrowych aktualnie trwa renesans aparatów analogowych. Coraz więcej ludzi robi zdjęcia aparatami analogowymi na klisze i powstaje coraz więcej nowych klisz, nowych filmów, więc to też jest jakiś przykład, że to się wcale nie zatrzymuje. Dodatkowo pojawił się ogromny boom na aparaty cybershotowe, takie małe małpki, które były popularne w latach dziewięćdziesiątych i ludzie nimi robią fajne zdjęcia. Pojawił się boom na powrót do pierwszych lustrzanek, już nie bezlusterkowców, tylko lustrzanek Canona, tych pierwszych pięć D, które wyszły wieki temu. Już prawie nie można ich kupić na eBayu, a jak można, to za jakieś horrendalne ceny, że łatwiej jest kupić coś bezlusterkowego. Nawet ja do najnowszego aparatu potrafię podpiąć sobie dla fanu jakiś obiektyw z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, tylko po to, żeby zejść troszeczkę z tej klinicznej ostrości najnowszych obiektywów, gdzie można liczyć rzęsy u modela bądź modelki. Leica wprowadziła w swoich aparatach coś na zasadzie certyfikacji zdjęć, takiego tokena, który ma potwierdzić, że dane zdjęcie zostało zrobione przez fotografa i nie zostało tknięte przez A I. Inne firmy już do tego dołączają, wprowadzają ten system u siebie, bo istnieje rzeczywiście duża potrzeba, co pokazały nam liczne konkursy, że należy oddzielić rzeczy robione przez artystów od tych zrobionych przez sztuczną inteligencję. Zanim wywiąże się dyskusja na temat tego, czy ktoś, kto tworzy w A I jest artystą, czy nie, ja nie wiem. Ja nie muszę mieć zdania na każdy temat, jeszcze go nie mam, minęło za mało czasu, ja mam za mało danych, poza tym kogo moje zdanie obchodzi. Niech każdy myśli, co chce. Wiadomo, wszystko jest kolejnym elementem i etapem rozwoju, można się dostosować albo zginąć. Fotografom sztuczna inteligencja może pomagać przy postprodukcji, czasem przy retuszu. Ja sam korzystam z opcji retuszu za pomocą sztucznej inteligencji. Różnie to wychodzi. Jeszcze może to się rozwinie w jakiś fajniejszy sposób. Na razie jest to po prostu zabawa. Sztuczna inteligencja nigdy nie uchwyci protestu rolników w Grójcu albo nie uchwyci uśmiechu wuja Stacha na weselu, który zobaczy, że jest wiejski stół. Nie uchwyci pierwszych kroków waszego dziecka, ani nie odtworzy zdjęcia z wakacji. Może wygenerować coś na podstawie promptów albo innych naszych zdjęć, ale to jest taka mieszanka bez emocji, bez duszy i bez przywiązania do efektu. To nie będzie coś, co włożymy sobie klaser czy tam album rodzinny. Zresztą to, co generuje A I, to nie są zdjęcia, tylko grafiki, więc to nie fotografowie w pierwszej kolejności powinni się martwić. Sorry. Są ludzie, dla których może być jest zadowalającym stwierdzeniem odnośnie tego, co robią. Mogą wziąć pięćset dwa selfiki, wrzucić je jakiegoś Firefly'a czy innego Midjourney, czy cokolwiek zaraz powstanie. To im wypluje jakiś piękny portret, który mogą wrzucić na LinkedIna, załadują go, spojrzą, pomyślą. Może być. Są różne rodzaje sztuki, różne rodzaje ekspresji i każdy znajdzie coś dla siebie. Pytanie, do kogo my chcemy mówić i czy wiemy, kto chce nas słuchać. A I nie zastąpi fotografa, ani nie zastąpi fotografii. Na pewno bardzo mocno ją zrewolucjonizuje. I to jest ekscytujące, bo fotografowie nie mówią może być. Na razie.